To jest wahacz. To jest steering coś tam. To jest do przodu. Tam dwie sprężynki.
Kurwa, poczekaj.
Kloczki hamulcowe. Czekaj, bo to kurwa ogarniam co i jak. Jeszcze jedno piwko, bo aż na trzeźwo nie idzie robić, nie?
Co jest kurwa?
To są X-Mas Sliding, Shaders. Czekaj, ja bym musiał tak o. Gdzie tu jest kurwa? Tak. Głowa cylindra. Tu. I on jest na jakieś śrubki przykręcany? Pewnie tak, nie? Gdzie żem dał kurwa zestaw kluczy?
Nie wiem.
Kurwa fajki, weź pojedź po fajki, bo palić mi się chce. A tutaj. Nie no, najpierw to złóżmy ten samochód, później pojedziemy.
Już czekaj, bo ogarniam wszystko. Pyk.
Ty no blok silnika jest kurwa jakoś ten?
E?
Jest jakoś kurwa przykręcany do cylindra? Czekaj.
Nie. Się, no to musi poprzykręcać. Gdzie jest motorynka?
Na przyczepie.
Albo chuj.
Czekaj, jest tak o, blok wał. Wałek teraz potrzebuję. Urywa. To są tłoki. Wałek, mam taki wałek? Urwa. Jest. Kran. To jest to? Czekaj.
Lecę do miasta po baterię.
Czy ja to tutaj?
I po rzeczy. Dobra?
No to weź fajki kup. Coś.
Dobra.
No. Teraz blok silnik. Czekaj, no teraz jest tak o, wał. Tłoki. Teraz tłoki powinienem założyć. Tylko nie wiem, czy to jest przykręcane wszystko, czy nie.
No tak, no przykręcać musisz wszystko tam.
No ale tu nie ma nawet z czego przykręcić.
Dobra, zakładam dalej. Tłoki. Tłoków się pewnie nie przykręca. Nie wiem, pierwszy raz składam auto w tej grze. Pierwszy pistol. Oj, wypadł mi tłok. Oj, to niedobrze, to niedobrze. Jak złożę, to pewnie cały czas będzie wypadał.
Tak.
Ale to nikt nie musi wiedzieć, nie? No i wał kurbowy mi wypadł. To się jakoś przykręca raczej. Tylko kurwa czym? A czekaj, posprawdzam. Dobra, to powinno być tak o. Czekaj, teraz tak o. Powinienem to chyba założyć. Tłoki od dołu? Czy kurwa wiem? Nie, to nie powinno być tak. To ja mam lepszy pomysł. Zrobię tak o. Teraz tu w dole tłok.
Wyjdź na chwilę przed garaż.
Okej. Bo nie mogę kurwa złożyć tego samochodu zasranego. No i tak.
Kurwa! Widzisz mnie?
No. Gdzie ty jesteś?
Nie widzisz mnie przed garażem?
<laughs> Nie, a gdzie ty stoisz?
No kurwa, nie wiem, jakiś gównem. No co to jest? Jakieś gówno pierdolone, tym się latać nie da.
Co robisz?
Weź sobie na streama, to będziesz wiedział. No co to jest?
Na czym masz?
Jakaś no na YouTubie jakaś jebana. Mam modyfikację na jakiś kurwa statek UFO. Im się kurwa latać nie da.
<laughs> No to nieźle.
No co ja zajebałem niby w powietrzu?
I no tłoku nie mogę. Tłoka nie mogę wsadzić, ty.
A ja nie mogę wylecieć kurwa stąd. Nie wiem, no co...
Może to się jakoś serio przykręca.
No musisz przykręcić tam ten. Dawaj do góry, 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 dawaj.
No ale czym?
Boli, stop. No dawaj kurwa. Gdzie jest miasto? Tam. Kurwa, czemu ja tak jakoś dziwnie lecę, kurwa?
No co? Ja pierdolę. Jakieś jaja, kurwa.
9 mm śrubka jest tu niby. A to czekaj, wał, czyli to o, na dole. Ale tu nie ma nic przecież, kurwa, do przekręcania, no.
No nie, dobra, gdzieś w tamtą stronę. Tak nie, bo jak jest.
To jest cranshaft, no to to jest ten wał. I to jest 9 mm śruba. Może to od tego, od tutaj taką mam przekręcić, może... Czekaj. Chyba teraz... 9 mm śruba. Czy na pewno mam 9 mm? Dziewiątka, no jest. Kurwa, jakiś frajer dzwoni.
Ja miałem z buta, kurwa, szybciej. Dobra, stój. Dobra.
Czym ty jedziesz?
Ja lecę, kurwa. No co to jest za jakiś... Pierdolę to, kurwa. No i chuj se już nie polecę, bo se postanowiło w drzewie utknie.
A czekaj, może to jakoś, czekaj. Skoro tu jest V, to teraz tłoki powinienem... A czekaj, mam pomysł. Coś, co się kurwa...
No.
A może to skrzynia jest? Spróbuję skrzynię podpiąć do tego.
Asta baska.
Gearbox. Czekaj, jest, jest! Jest! Weszło!
Szlugi chcesz? Dobra. Jakieś jedzenie chcemy?
I tutaj... No szlugi na pewno z kilka paczek. Jedzenie możesz wziąć, no.
Browary oczywiście.
Teraz dziesiątka.
Zrobimy se grilla.
Ale to dwie te...
No, no. W realu mam.
Minä noihin viinaksiin enää koske, kun minulla rupeaa silmä haristamaan, kun ottaa vähän terävää.
Jakąś kawę, kiełbaski mam.
Jebać tego czata GPT, szczerze. Nawet mi poprawnych kluczy nie umie podać.
No.
Śmietnik najgorszy. Czekaj, no ja mam takie ten.
No tak, tak, tak.
To może być 17? Czekaj, no jest. Skrzynia biegów dziś. Może to siódemka jest? Albo siódemka. Czekaj, zobaczę.
Siema!
Co mi O, cześć. No tak, siódemka to jest.
Widzisz mnie?
Aha.
Dobra. Żeby się nic nie zepsuło.
Weź.
No niin, tattista tämänkertaisesta.
Piwa tutaj przyniesie.
Widzisz grilla jak ten węgiel?
No.
Dobra. No co, grilla se zrobimy tutaj, co nie? W garażu.
No, no.
<laughs>
Tak, żeby mi nie przeszkadzało, nie?
A wiadomo, wiadomo.
Ty, no ładnie już złożyłem to.
Tervetuloa Teimon kaappoon.
Zamknij pizdę.
Czekaj, no tu jest tak o. I teraz... To jest wszystko przekręcone. I teraz z drugiej strony może. Już kurwa skrzynię biegów nawet zamontowałem.
Masz.
Czekaj.
No niin, ei muuta kuin kiitos ja hellurei.
Zamknij pizdę.
<laughs> Teraz głowica. Czyli... Czekaj, cylinder.
Tervetuloa te... Ei kun sinäkö se vaan olit.
Skurwa si. Tego nie widzicie.
Czekaj, spróbuję zamontować tego.
No niin, tattista tämänkertaisesta.
A, to czekaj, dobra, nieważne. Źle coś zrobiłem. Ja pierdzielę, co ja zrobiłem, ty.
Hmm?
I teraz powinienem to wsadzić.
Morjesta tiskiin ja tiskit koneeseen.
Ile masz kasy?
Bo nie teraz. 1400.
O, to się synchronizuje. Dobra.
O. Ty nie śpiewasz. Czekaj, no bo to jest ta głowica cała, co nie? A może ten wał korbowy jakoś powinienem przekręcić? Na pewno, no.
Kurwa, pszczoły latają!
Cigaretes mi daj, daj mi cigaretes.
Zara, pszczoły mamy w domu! Kurwa, nie zamknąłeś za sobą! Poczekaj. No się... Synchronizacja leży i kwiczy trochę. Kurwa mać!
O kurwa. Co ty tu kupiłeś?
Pszczoły!
Papieros i lecimy. W te pszczoły!
Żonkil, bompil! Jak mnie zaraz upierdoli. Gdzie są te kurwa na te chuje, gujem, dzikie węże? Ja nie kupiłem tego, serio? Ja kupowałem to!
Całego szluga. Całego szluga wywaliłem. No tnie się lekko.
Gdzie to jest? O tu. Pierdalaj, kurwa. Spryskuję tu wszystko!
Nie, to czekaj, to cylinder tyle ma.
Pierdalaj. Dobra. Dalej z tymi pszczołami, kurwa, bo cię zaraz prześwięcę.
Groźby karalne dlatego, dla pszczół.
No nie pierdol!
Czekaj, coś tu powinno być.
Ej, no co jest?
Pokrywa zaworów. Rocket cover. Czekaj. Rocket shaft. To jest, czekaj. To czekaj, mam pomysł. To powinno być Rocket shaft. To jest tu. To powinno wejść tam jakoś. Rowale, czekaj, bo ten silnik nie będzie funkcjonował. Nie ma bata, stary.
Ale ja pierdolę, a mi internet nie funkcjonuje.
Ja pierdzielę.
Ja zaraz wykurwi i tyle będzie. Poczekaj ze dwóch na chwilkę.
Ty, ej, Thunder!
No co tam?
Bo mi na maila przyszło, co nie, że tam zamówienie zostało zarejestrowane, to nie?
No.
I przyszło mi tak o, cashback w wysokości 20 zł. Oczekuję na potwierdzenie przez sklep. Zazwyczaj... Czekaj, a ile to?
A co, że oni ci 20 zł